Jakbyśmy sobie go przemierzyli. O, tak spojrzałem, dlatego że mimo to, że mówiłeś o przodzie.
Oko nie kłamie.
Bo wiesz co, zobacz, jak spojrzałem, to tu widać podkład, widzisz?
Aha, pęka.
Pęka podkład. Zobacz, to jest tysiąc, a teraz patrz.
No. No ale to jest... Sprawdź wszędzie. Bo ja jestem przekonany, że to jest po prostu gruby lakier. Ja tu już nic nie robiłem w tym samochodzie.
Tak, no, <laughs> gruby lakier.
Nie mówię, ale mówię całkowicie poważnie, no.
Bo to tak
Tego wiesz,
To sprawdź, sprawdź z drugiej strony na wszelki wypadek.
samo jest pokazane w internecie.
już sprawdzam.
Okej.
No i?
Słuchaj, no. Licz, liczby, liczby, liczby nie kłamią.
Okay. Zdziwiony, zdziwiony jesteś.
Trochę, ta, trochę tak, no ale wiesz, no jeżdżę tym samochodem tyle lat i nie miałem żadnej szkody, nie?
Nie rozumiem, tylko takie moje oko, jak szedłem, to z tyłu sobie jak podchodziłem do auta, taki troszeczkę mi tam nie pasowało.
Słuchaj. Dobrze, no.
No dobrze, to powiedz, ile byś musiał za niego tak wziąć, bo Wojtek mi tu mówił, ale to myślałem, że to jest siedemnasty rok, no.
Też tak. O, myślę, że rozsądnie, jak mi dacie dziewięć dyszek, to będzie okej. Tylko nie uciekać.
Ta cena, co mówisz, to jest, wiesz, że dla nas dużo, dużo, za dużo, za dużo.
Dużo, dużo, dużo.
dziewięćdziesiąt tysięcy to cena zdecydowanie odbiegająca od oczekiwań Mariusza i Wojtka.